Czy w tej sytuacji, czy w tej sytuacji jesteś obowiązany do upewnienia się, czy nie nadjeżdża tramwaj? Tak czy nie? W przepisach yy, czy na egzaminie to jest wszystko jedno, czy wy się upewniacie przed torowiskiem kolejowym, czy tramwajowym, czy się nie upewniacie. Yy, I jeżeli się nie upewniacie możliwości wjazdu na torowisko, to macie przerwanie egzaminu od razu, z automatu. Yy, No i co? Tutaj mimo, że sygnalizacja jest, to trzeba się też upewnić o możliwości wjechania na torowisko. Następne pytanie spróbujemy.
Następnym razem sobie muszę wszystkie sprzęty przygotować, żeby było łatwiej tłumaczyć, wiesz, od razu tablica <laughs> i, i, i tramwaj, tu to, tu to, bo tak na sucho, bez twoich tych, to później ciężko.
Swoje zabawkowe tramwaje musisz uruchomić.
Tak, tak.
Czy w tej sytuacji prawy skrajny pas ruchu przeznaczony jest tylko dla pojazdów szynowych? Tutaj mają problem ci, którzy mają problem z kierunkami. Która to jest prawa ręka? Trzeba sobie przypomnieć. Basia?
No i odpowiedź jest, że nie, bo <laughs> po prawej stronie nie jedzie tramwaj, tramwaj jedzie środkiem.
No właśnie, dokładnie. Dobra, następne pytanie. Czy w tej sytuacji widoczny znak po prawej informuje cię, że zbliżasz się do przystanku tramwajowego? trzynaście procent błędnych odpowiedzi. Basia?
Nie, nie. <laughs> To jest znak mówiący o, o tym, jak przebiega torowisko, jak, gdzie jest torowisko, gdzie jest pas ruchu, a nie żadne właśnie... Nie, no, o, o tym pytaniu mówiłam.
O, zamierzasz jechać na wprost, a kierujący tramwajem planuje skręcić w lewo. Czy masz przed nim pierwszeństwo? To jest za dużo powiedziane, że ma zawsze pierwszeństwo. W sytuacji równorzędnej. Bez względu na to, z której strony nadjeżdża, ma pierwszeństwo. Tutaj do tego pytania <clears throat> jest grafika, grafika wy, wyjaśniająca i zobaczcie, że oba pojazdy mają dokładnie taki sam znak. Pierwszeństwo na skrzyżowaniu nie skręca, <clears throat> więc mamy sytuację równorzędną z kierującym tramwajem. No i on ma tutaj pierwszeństwo, prawda, Basia? Ale gdyby tu jechał inny samochód zamiast tramwaju, no to wówczas to ja bym miał pierwszeństwo jadąc na wprost, bo ten, który skręca w lewo, musi ustąpić pierwszeństwa temu, który jedzie prosto i skręca w prawo. Ale tu jest tramwaj, co kompletnie odwraca sytuację pierwszeństwa na skrzyżowaniu. Dobrze mówię, prawda?
No tak, tak.
Zdałeś.
Czy w tej sytuacji <clears throat> sygnał nadawany przez policjanta kierującego ruchem oznacza, że podczas wykonywania manewru skrętu w prawo na skrzyżowaniu masz pierwszeństwo przed nadjeżdżającym z przeciwka pojazdem szynowym? czterdzieści cztery procent błędnych odpowiedzi. Żartów tutaj nie ma. To jest pytanie z górnej półki, słuchajcie. Jedno z trudniejszych. czterdzieści cztery procent to już jest dużo. Nie mamy. Basia?
No dokładnie, nie mamy pierwszeństwa ze względu na to, że policjant jest tak ustawiony, że, że otwiera ruch zarówno i dla tramwaju, jak i, i dla samochodu, a samochód skręca, więc tramwaj tutaj ma pierwszeństwo.
Zamierzasz skręcić w lewo. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu? Takie sytuacje drogowe, Basia, chyba są często, prawda? Z tramwajem.
Tak, tak. Tak, tym bardziej, że nawet tutaj, jeżeli mamy sygnalizację zwykłą, to też ma, tramwaj ma swoje i, i za, zawsze jest puszczony ruch, jeżeli jest tram, jeżeli mamy, jeżeli tramwaj jedzie na wprost, nie? A ruch też jest na wprost, no to, to zawsze też te światła tak samo działają, nie? Co innego jakby, jakby tramwaj gdzieś skręcał, to już zazwyczaj wtedy, jeżeli ma swoje światełka, to inni mają czerwone, żeby nie dochodziło do takich y, sytuacji, że tramwaj dostaje swoją szczelinę i na przykład musi kogoś przepuszczać, nie?
Zamierzasz zawrócić. Czy masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa pojazdowi szynowemu? To jest dokładnie to samo skrzyżowanie, dokładnie ta sama sytuacja drogowa,
I prawie ten sam manewr.
dokładnie ten sam tramwaj, pewnie jeszcze ten sam motorniczy.
<laughs>
Pierwszeństwo tutaj ma oczywiście tramwaj. Jak my zawracamy. Czy w tej sytuacji masz obowiązek ustąpić pierwszeństwa tramwajowi, którego motorniczy sygnalizuje zamiast skrętu w lewo? To jest bardzo ciekawe pytanie. dwadzieścia procent błędnych odpowiedzi. Proszę bardzo, odpowiadamy. Kto wie?
No, no właśnie, nie ustępujemy pierwszeństwa tramwajowi, bo ma, ma zielone światło, masz tak e, zezwolenie na wjazd na, na skrzyżowanie, a, a tramwaj tutaj ma swoje e, światło, które będzie zakazywało mu wjazdu, nie? Bo przecina e, wasz, e, waszą pas ruchu, drogę. E, także inny kierunek, jakby, jakby z, <laughs> na przykład z innego kierunku jechał, tak?
Tutaj po prostu to skrzyżowanie jest pod takim, pod takim ostrym kątem, ale gdybyśmy zrobili to skrzyżowanie tak pod kątem prostym w kształcie litery X, to byłoby dokładnie to samo. Z tym, że tu nie ma X-a, tu jest powiedzmy skrzyżowanie w kształcie litery V.
Tak, ale właśnie, jeżeli by już tych świateł nie było, to wte-, to wtedy tramwaj ma pierwszeństwo, bo porusza się równo z tą drogą z pierwszeństwem I, i na tej samej zasadzie, więc wtedy jeżeli jest przejazd i który już właśnie nie, nie ma, nie będzie miał znaku ustąp czy stop tam u siebie, no to będzie miał pierwszeństwo, tak?
O!
Jeżeli te światła by były wyłączone, wtedy tramwaj będzie miał pierwszeństwo. No chyba że właśnie ma tam jakiś znak, który właśnie, ale nie widać, <laughs> na, na takiej właśnie sytuacji tego nie widać, nie? No. Ale przypuszczam, że jeżeli by było jakoś inaczej droga poprowadzona, to już by było tutaj y, informacja o pierwszeństwie łamanym, czy o, o przebiegu właśnie drogi z pierwszeństwem. A tu droga na to.
Nas tutaj znak nie interesuje ustalający pierwszeństwo, bo jest sygnalizacja świetlna, więc
Tak. Ale mówię, jeżeli właśnie by sygnalizacja nie działała, nie?
on ma...
To
A jeżeli by nie działała, to tak, to oczywiście to działają te znaki drogowe ustalające pierwszeństwo.
no dokładnie. No.
Ale tutaj ich nie widzimy, tego nie wiadomo, jak tutaj jest.
No właśnie, nie wiadomo, y, czy, czy on ma jakieś znaki, jak, te, jak dalej te skrzyżowanie wygląda, nie? Czy to jest taki sobie po prostu przejazd, czy, czy tam rozbudowane skrzyżowanie już.
Ale tutaj pytanie ma trochę niefortunnie sformułowane, dlatego że tutaj o pierwszeństwie jakoś ciężko jest mówić, bo to jest ruch kierowany sygnalizacją świetlną.
No dokładnie.
Ale trzeba przyjąć to, to pytanie w taki sposób. Skoro ja mam sygnał zielony, a tramwaj przecina mi jezdnię pod, pod, powiedzmy pod takim ostrym kątem, to ten tramwaj musi mieć sygnał czerwony, po prostu. No niestety jest dużo pytań takich, które trzeba znać na pamięć, bo są albo sformułowane tak, albo jest taka grafika, która co innego mówi grafika, czy tam zdjęcie, a co innego jest w treści pytania. No, jest takie pytanie dla mnie dziwne, o, o którym, które omawiamy sobie na lekcjach o szczególnej ostrożności, gdzie na zdjęciu ilustrującym pytanie jest mgła, a autor pytania pyta, czy zawsze musisz zachować ostrożność, nie? No, zdjęcie kompletnie nie koresponduje z tym, co jest na, w, w treści pytania. <clears throat> Oczywiście przez cały czas musisz zachować ostrożność, chociaż na zdjęciu są warunki, które zobowiąz- obligują nas do zachowania szczególnej ostrożności, bo jest ograniczona przejrzystość powietrza.
Ostrożność zawsze.
Pytanie, Basia, no znowu nie przygotowałem tego pytania, ale pytanie, kiedy pisze, przejeżdżamy <clears throat> przez tunel tam obok tramwaju, tak, czy jedziemy za tramwajem przez tunel. I autor pyta, czy przejeżdżając przez tunel tam obok tego tramwaju musisz zachować szczególną ostrożność, nie? Wszystko byłoby dobrze, gdyby nie to, że przed wjazdem do tunelu stoi znak ostrzegawczy, który zobowiązuje nas do zachowania szczególnej ostrożności.
Tak, jak już ostrzega, to tak, dokładnie.
A w pytaniu jest, w kluczu odpowiedzi jest nie, bo chodzi po prostu o przejazd przez tunel i znak ostrzegawczy można sobie właściwie on, pominąć.
No właśnie, chyba że jest, czy w tej sytuacji, czyli się bierze pod uwagę całość tego, albo na przykład jak jest pytanie, że typowo, czy w tunelu, więc już wtedy jakby e, nie dotyczy to tej sytuacji, nie?
<clears throat>
No dokładnie, bo tunel to nie jest takie miejsce, gdzie według przepisów trzeba zachować szczególną ostrożność.
No to co? Jesteśmy ogarnięci. Basia, bardzo Ci dziękuję. Reszta lekcji ze mną czy z różnymi gośćmi, których zapraszam w pakiecie platynowym na ZdamyTo. Zapraszam Was do mojego kanału na YouTubie Grzegorz Wójcik, Twój instruktor nauki jazdy. Zapraszam was, do, was też do kanału Basi na TikToku, gdzie Basia bardzo fajne filmy nagrywa, tramwajarskie i także o, o prawie drogowym. Tam Basia wpiszcie i tam po buzi Basi, Basię poznacie. Mówiłem o Spotify'u? Nie mówiłem o Spotify'u, to jeszcze na Spotify jestem. Trzeba po prostu na Spotify poszukać kanału Nauka Jazdy. O właśnie, po prostu Nauka Jazdy wpisać. I zapraszam do pakietu platynowego. Basiu, bardzo Ci dziękuję. Sytuacja absolutnie awaryjna była.
Co złego to nie ja.
Dobrej nocy wszystkim. Bardzo Wam dziękuję. Do zobaczenia w poniedziałek.
Cześć.